Mieliście już okazję posłuchać mojego pierwszego wrażenia, jeśli chodzi o LG G6. Byłem na polskiej premierze tego urządzenia. Zlinkuję Wam ten materiał w opisie. A teraz pora, żeby zajrzeć do niego głębiej. No i przede wszystkim podzielić się z Wami moimi wrażeniami po ostatnich dobrych kilku tygodniach z użytkowania tego urządzenia jako mojego głównego urządzenia androidowego. No i przede wszystkim mojej takiej konfrontacji z Samsungiem Galaxy S8 Plus, który również ostatnio u mnie gościł i też miałem możliwość używania obydwu tych telefonów w tym samym czasie. Słuchajcie, pierwsze tradycyjne informacje, co otrzymujemy w pudełku. Oprócz samego telefonu znajdziecie ładowarkę, szybką ładowarkę, która obsługuje Fast Charge. Oczywiście odpowiedni przewód, przewód USB typ C, bo w takie złącze już telefon jest wyposażony. LG na pewno zrobiło lekcję. LG G5 moim zdaniem był telefonem udanym. Możliwe było jego dokonfigurowanie, zmiana pewnych opcji. Dla mnie to zawsze duży plus. Niemniej jednak tamten telefon nie był designersko dopracowany i wydaje mi się, że jednak u nas nadal użytkownicy kupują telefony oczami i również bryła, sam design telefonu, oprócz tego, co sobą reprezentuje, jest bardzo istotny. Tutaj mamy zastosowane bardzo dobre materiały, czyli mamy metal oraz szkło, to co w zasadzie użytkownicy najbardziej lubią. Tylny panel również szklany, który jest odpowiednio pomalowany od środka, tak więc na pewno z wierzchu nam się nic nie będzie tutaj zdzierało. Front to bardzo duży wyświetlacz, też nowość w tym roku dwa urządzenia na naszym rynku goszczące flagowe, o których w zasadzie jest najgłośniej, czyli LG G6 i Samsung Galaxy S8, 8 Plus. Głównie charakteryzują się tymi ogromnymi wyświetlaczami, które pokrywają niemal całą powierzchnię tego telefonu. Jeszcze raz podkreślę, że wrażenia są bardzo pozytywne. Urządzenie ma być solidne, również widzicie zaokrąglane rogi wyświetlacza. Jest to odpowiednio przygotowane, zgodnie z tym producent nam prezentował podczas premiery tego urządzenia, do tego, aby urządzenie było odporniejsze na różnego rodzaju uderzenia i upadki. Od dołu widzimy złącze USB typ C, widzimy otworek, w którym umiejscowiony jest mikrofon oraz trzy otworki na głośnik. Głośnik niestety tylko umieszczony od dołu, ale za to głośny i grający czystym dźwiękiem bez zniekształceń. Strona lewa to dwa przyciski do regulacji głośności. Od góry znajdziemy złącze na zestaw słuchawkowy oraz kolejny mikrofon, który będziemy mogli używać do rejestracji audio za pomocą wbudowanego dyktafonu oraz podczas rejestracji sekwencji wideo. Kolejna strona to szufladka, do której będziemy mogli włożyć kartę SIM oraz kartę rozszerzenia pamięci. Producent również zadbał o to, żeby aparaty nam nie wystawały, żeby w zasadzie nic z tego telefonu nie wystawało, żeby była zwarta, czysta, gładka konstrukcja i tak w tym przypadku jest. Mamy dwa aparaty główne, o których za chwilę powiem, które są umiejscowione w ten sposób, że absolutnie poza samą obudowę nie wystają. Pod aparatami fotograficznymi mamy czytnik linii papilarnych, który będzie służył nam do odblokowywania telefonu. Czytnik jest czytnikiem fizycznym, czyli posiada wyczuwalny klik. Jak widzicie, na dole pod wyświetlaczem, pod tym ogromnym wyświetlaczem jest jeszcze trochę miejsca i myślę, że tutaj przycisk również można byłoby osadzić i nic by się tutaj złego nie stało. Tym bardziej, że tu również boczne ścianki tego urządzenia pozwalałyby na umieszczenie takiego przycisku, podobnie jak to ma miejsce w Sony. Na pewno według mnie byłoby to rozwiązanie bardziej ergonomiczne, ale jak widzicie, w momencie, kiedy trzymamy normalnie, klasycznie telefon w dłoni, kiedy odwracamy, to ten palec wskazujący, który najczęściej skanujemy, jest tu, gdzie być powinien, czyli jeśli chodzi o dopracowanie ergonomiczne, nawet ten czytnik umiejscowiony z tyłu na pewno będzie łatwiejszy do przyswojenia niż to, co zaprezentował Samsung. Front urządzenia, jak widzicie, to jest duży, bardzo jasny, bardzo fajnie kontrastowy, dobry, naprawdę robiący wrażenie bardzo pozytywny wyświetlacz. 5,7 cala, rozdzielczość 2880 na 1440 i proporcja 18:9, czyli 2 do 1, jak kto woli. Sam wyświetlacz na mnie zrobił bardzo, bardzo pozytywne wrażenie. Warto wspomnieć, że obsługuje on Dolby Vision oraz HDR10, czyli będziemy mogli cieszyć się, korzystając z materiałów, które są przygotowane w tych systemach, na przykład dostarczanych przez serwis Netflix, z tego nasycenia, tego pełnej głębi kolorów, które będą na wyświetlaczu demonstrowany. Duży, duży plus i faktycznie robi to fajną robotę. Jeśli chodzi o wnętrze tego urządzenia, to jest Snapdragon 821, mamy do dyspozycji 4 GB RAMu. Na naszym rynku wersja 32-gigowa, na innych rynkach są dostępne wersje 64-gigowe. Warto wspomnieć, że na innych rynkach również możemy kupić to już samo urządzenie, które ma w dyspozycji moduł do ładowania bezprzewodowego QI oraz lepszy wzmacniacz słuchawkowy. Na naszym rynku nie mamy tego wzmacniacza i nie mamy również modułu ładowania bezprzewodowego. Możliwość rozszerzenia pamięci o kartę SD, moduł NFC, oczywiście Wi-Fi na 2 i na 5 giga, bateria 3800 mAh, Duża bateria, indeks podczas testów 373. No, trzeba przyznać, że na tle konkurencji nie wypadło to najlepiej. Niemniej jednak podczas takiego codziennego użytkowania na pewno na jeden dzień Wam starczy. Karta SIM obsługiwana jest to karta SIM w formie nano. Kolejna opcja istotna są to aparaty fotograficzne. Mamy trzy aż aparaty, dwa aparaty główne oraz jeden typu selfie. Zachęcam Was, również zlinkuję to w opisie, do obejrzenia porównania flagowców aktualnie dostępnych na rynku, czyli Samsunga, LG i iPhone'a. Są tam zamieszczone zdjęcia typu surówka, tak więc można sobie pobrać te zdjęcia, które tutaj widzicie w momencie, kiedy ja je wykonywałem, do siebie na dysk, na swój komputer i porównać, jak inne urządzenia te zdjęcia robią. Dla mnie, jeśli chodzi o zastosowanie dwóch aparatów, to w skrócie rzecz ujmując, petarda aparat szerokokątny. Główne aparaty to jest 2 razy 13 megapikseli, pierwszy f1.8, optyczny stabilizator obrazu, detekcja fazy, bardzo szybko ostrzący i z kątem 71 stopni. Drugi aparat jest to aparat szerokokątny f2.4, tu jest all focus, czyli zawsze mamy wszystko ostre i szeroki kąt, czyli 125 stopni. Dużo fajniejsze, dużo przyjemniejsze i dużo częściej wykorzystywałbym taki aparat niż na przykład ten, który jest umiejscowiony w iPhone'ie, czyli mamy jeszcze bardziej wąskokątny, czyli bardziej teleobiektyw. To rozwiązanie zdecydowanie fajne i obydwa aparaty główne spisują się bardzo przyzwoicie. Oczywiście ten o kącie 71 stopni jest aparatem bardziej czułym, lepiej spisującym się w warunkach trudnych, czyli gdzie nie mamy do dyspozycji dobrego oświetlenia. Jeśli chodzi o kamerę typu selfie, to jest 5 megapikseli, światło 2,2, również dwa tryby pracy, 82 i 100 stopni. I ten aparat przy słabych warunkach oświetleniowych spisuje się słabo. Niestety przy dobrym oświetleniu jest ok, ale kiedy chcemy gdzieś robić w pomieszczeniach, gdzie jest stosunkowo ciemno, nie wygląda to najlepiej. Zobaczcie sobie sami na przykładowych zdjęciach. Warto również wspomnieć, że sam telefon nie został pozbawiony opcji analogowego radia FM. Również to, co Wam mówiłem, mamy do dyspozycji dwa mikrofony, mamy odpowiednie oprogramowanie do rejestracji samego audio, gdzie możemy dodatkowo sobie odpowiednio dopracować wszystkie szczegóły tego rejestrowanego dźwięku i również podczas rejestracji sekwencji wideo mamy możliwość uruchomienia zaawansowanego kontrolera właśnie jeśli chodzi o dźwięk, no i oczywiście również o tryb pracy z innymi ustawieniami. Bardzo fajnym jest również to, że brakuje mi tego w wielu profesjonalnych urządzeniach, chociażby wskaźnik wysterowania audio, który tutaj jest dostępny w tym trybie Pro i tutaj możemy sobie zaobserwować, jak to jest, jak audio jest przez urządzenie rejestrowane. W momencie, kiedy podłączymy zewnętrzny mikrofon, również mamy cały czas kontrolę, czy to audio jest rejestrowane w sposób poprawny. Aplikacja aparatu bardzo jasna, czysta, przejrzysta, taką jak ja lubię. Podstawowych kilka trybów pracy, czyli podstawowy, tryb kwadratowy. Przy tej proporcji 2 do 1 możemy mieć podgląd tego zdjęcia, które żeśmy już wykonali, gdyż dwa kwadraty nam się na tym ekranie mieszczą. Pamiętajmy również, że mamy możliwość wybrania takiej rozdzielczości, takiej proporcji ekranu, aby na całym ekranie widać było zdjęcie. Niemniej jednak inne urządzenia, które nie pracują w tej proporcji, będą miały problemy z odtworzeniem, a mianowicie będą nam się pojawiały czarne paski. Na urządzeniu mamy zainstalowaną najnowszą wersję Androida, która natywnie wspiera multi-window i tu przy tym rozmiarze wyświetlacza będziemy mogli z tej opcji na pewno w dużo bardziej komfortowy sposób korzystać niż na wyświetlaczach o mniejszych proporcjach i przede wszystkim o mniejszych rozmiarach. Jeśli chodzi o wydajność tego telefonu, nie mam mu absolutnie nic do zarzucenia. U mnie spisywał się on bardzo dobrze. Antutu Benchmark 144 050, ale to są benchmarki, cyfry. Ja nie napotkałem na żadne problemy, na żadne zwiechy, na żadne przycięcia. Cały czas przy tych rzeczach, do którego go wykorzystywałem, do tych programów, które widzicie, jakie mam zainstalowane i głównie korzystam, absolutnie ta moc, która jest uwięziona w tym procesorze, zdecydowanie wystarcza. Całe urządzenie zrobiło na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Warto obserwować jego cenę. Jeżeli chcemy wyposażyć się w najnowsze urządzenie, myślę, że warto je rozważyć. Warto wybrać się gdzieś do sklepu, gdzie weźmiemy i poczujemy, jak ten telefon jest wykonany we własnej ręce. Dla mnie w zasadzie dwa mankamenty to czytnik na tyle, ale z tym większość osób problemu nie ma i słaby aparat typu selfie. Tutaj producent mógł trochę więcej do tego urządzenia dołożyć. Reszta aspektów bardzo, bardzo pozytywna. Zachęcam Was do komentowania, zachęcam Was do pisania, jeżeli jesteście użytkownikami takiego telefonu, jak on u Was się spisuje w dłuższej perspektywie czasu. Zachęcam do oceny filmu, jeżeli Wam się podoba, proszę łapkę w górę, jak nie, dajcie łapkę w dół i subskrybujcie kanał TestHubPL.